Kurczę, tu po prawej stronie zawsze policja stoi. O, dzisiaj stoją dwie. Rozmawiamy sobie z rana. <laughs> Witam Cię, oglądaczu i oglądaczko, na moim kanale CoJaWidze w USA. Kurde, dzisiaj sobie uświadomiłem, jakie tutaj odległości nieraz, kurde, pokonuję do... Ogólnie. Wczoraj, znaczy teraz wczoraj, często jeżdżę na strzelnicę i tak naprawdę jak zależy na jaką lokalizację, nie? Ale na tą jedną, co jeżdżę, to mam z domu do pracy na strzelnicę i do domu mam ponad 140, no 150 mil, nie? To jest mniej więcej w zaokrągleniu 250 km. To jest tak jak z Rzeszowa do Katowic, nie? Taka odległość. I kurczę, teraz miałem taką zajawkę, że co drugi dzień napieprzałem, nie? Nawet codziennie czasami. Masakra, nie? Tak sobie, kurde, w głowie dzisiaj, wczoraj, tak sobie jakoś tak wracałem na spokojnie, sobie myślę, naprawdę, te kilometry, dużo ludzi właśnie z Polski nieraz się mówi, że tam dużo odległości, nieodległości. Tutaj człowiek się przyzwyczaja jakby do tego, co nie? Jak jesteście tu cały czas, kurczę, na ten, no to wiadomo, że to przyzwyczajacie się do tej odległości. Ja do pracy nie mam daleko, mam 17 mil, nie? Ale mówię, z pracy na strzelnicę jak jadę, później ze strzelnicy do domu, no to razem to mam, kurde, 100, ile? Około 150 mil, nie? Na tą jedną lokalizację, na trzy lokalizacje jeżdżę, na więcej, w sumie na cztery prawie, ale tak cały czas to prawie na trzy. Tu jest taka sieciówka, że możecie sobie jeździć sieciówka. No, ja lubię na te strzelnice jeździć, no i tyle, nie? Strzelnic ogólnie jest więcej, ale tak, żeby było najbliżej, w sumie mam tu blisko domu taką inną strzelnicę, tylko na przykład tak jak jadę tam na górę, no to też jest fajnie, bo jest spokój, raczej spokój. Nie ma dużo ludzi, nie? Jak nie ma dużo ludzi, to się inaczej się strzela, bo nie napieprza wam tak to wszystko do głowy, nie? Bo kurde, wczoraj jak byłem akurat, to było parę osób, tam walili z dwunastki, jeszcze ciul wie z czego, to kurde, nie możesz się skoncentrować, nie? Ja idę sobie tam na spokojnie posiedzieć, postrzelać, czy posiedzieć. Wczoraj w sumie na siedząco wczoraj strzelałem, bo ze strzelby strzelałem i z tego, i z karabinku takiego, nie? No to kurde, no wziąłem sobie później już ten, wziąłem sobie taborecik i podpórkę i napieprzałem sobie z tego, nie?
Fajna zabawa ogólnie, ale mówię, odnośnie tych odległości, nie? Ludzie dużo mają, na przykład ludzie czasami tutaj do pracy dojeżdżają półtora godziny w jedną stronę, półtora godziny w drugą stronę, nie? Ja mówię, mamy te 17 mil, 17 mil to już wam mówię, to jest jakieś 35 kilometrów, tak? Jakoś tak. 17 mil, no to w jedną stronę, to w dwie strony mam 60 kilometrów, nie? A mówię, tak jak zrobię jeszcze ten, zrobię strzelnicę, albo znaczy mówię ogólnie to nie, żebym się tam płakał, że tyle muszę jeździć, bo ja lubię jeździć, nie? Ja mogę jeździć, kurde, jedynie żeby deszcz nie padał i w dzień, nie? W nocy też, ale żeby była ładna pogoda, bo jak deszcz pada, to jest dla mnie męczące takie, że no nie lubię, żygam wtedy tym. A tak śnieg może padać, sypać, może być wszystko, tylko żeby kurde ten... No w śniegu też się troszeczkę inaczej jedzie, wiadomo, bo wolniej tutaj, chociaż tutaj dbają drogi, nie? Jak widzicie nieraz oglądacie filmy moje, czy tam kogoś, to widzicie, że tu dosyć dbają o te drogi, nie? No, ale ogólnie, a wczoraj też taka akcja na strzelnicy była, kurde, był gościu jakiś taki, nie wiem, dziwny, chciał, nie wiem, tam macie tak na strzelnicy, że chodzi gościu, pilnuje, czy to jest dobre akurat, nie? Chodzi gościu, pilnuje i patrzy się, co wy robicie, czy patrzy się, co robicie. Ja zauważyłem, że jak ktoś nowy, ja tam często chodzę, to, ale tego gościa akurat jeszcze nie widziałem, nie? Jak ktoś przychodzi na strzelnię, oni patrzą na kamery, czy tam gościu chodzi, wy tego nawet nie widzicie, nie? Ale chodzą, patrzą na was, czy w ogóle umiecie się zachować na strzelnicy, nie? Czy zachować, w sensie takim, że no wiadomo, nie wymachujesz tam bronią, czy nie wiem, odwrotnie pocisków nie ładujesz, czy cokolwiek. Może to jest śmieszne, nie? Ale faktycznie tak jest, że czasami ludzie no, różne cuda odpieprzają, nie? Tu jest tak, że cię może na przykład nawet nie wpuścić na strzelnicę, nie? Uzna, że nie wiem, jesteś tam pod wpływem czegoś, popatrzy na ciebie i cię może nie wpuścić, nie? Albo jak się coś tam źle zachowujesz na strzelnicy, nie wiem, będziesz tam kurde coś robił, no to cię wyrzucą, nie? I możesz mieć jeszcze konsekwencje, nie? Że cię na przykład nie wpuszczą czy coś. Ale wczoraj gościu ogólnie był jakiś taki, że tam, nie wiem, chciał pokazać swoją jakąś tam manię, czy coś tam się widziałem. Do mnie się coś tam przyczepił, nie wiem, tam do innych widziałem, że cały czas chodził tam do kogoś, chciał pokazać, że on jest najmądrzejszy na świecie, nie? No ale wiadomo, też tacy ludzie są. Ale ogólnie to wam powiem, że mili, mili ludzie tam są, tacy, znaczy mili, no tak, ostatnio żeśmy strzelali, z takim kumplem byłem, no to gościu przyszedł do nas, normalnie chciał nam dać ten, bo żeśmy ładowali ręcznie, ja tam mam do jednego gana, czy mam do paru ganów ładowarki, nie, ale czasami mam takie gany, że ten, że muszę ładować bez ładowarki, nie, no to nie jest jakiś tam Ten, to chciał nam dać te UPO, jak to się nazywa, UPO, UPLO, czy tam, nie wiem, te nazwy nie ten, ale takie wiecie coś, cyk, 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 co się naciska, co się ładuje, nie? No, także mówię spoko, spoko ludzie są, ogólnie są spoko ludzie na całym świecie, tylko zależy <laughs> jak to zinterpretujecie w swojej głowie, nie? Dużo ludzi, wiadomo, jest zazdrosnych, zawistnych, coś komuś nie wyjdzie albo ma zły dzień, odpala sobie YouTube i napieprza tam po ludziach, nie? Ty taki, ty siaki, ty sraki, ty nie wiem jaki tam, nie? No ale to jest wiadomo, to jest... Ludzie są jacy są, no i nic z tego nie zrobicie. <laughs> No, a tak ogólnie to... Szczególnie do tej jazdy, nie? To też jest tak, że tu jest paliwo naprawdę tanie, nie? Macie teraz, trochę się podwyższyło, cały czas idzie do góry. 3,40 chyba w Illinois kosztuje, nie? Ja czasami w Wisconsin tankuję, to jeszcze jest po 3 dolary, ale macie 3 dolary za ten, za galon, czyli za 3,7, tak, czy 3,8 litra. Poprawcie mnie tam w komentarzu, jak coś źle powiedziałem. Także mówię, jak w Polsce byłem, zrobiłem prawie 5000 kilometrów, to kurde, to masakra, te paliwo to naprawdę po kieszeni czuć. Jak tam tankowałem, to łzy w oczach, nie? <laughs> Tutaj tankuję do pełna za 50 dolarów, nie? To tak jakbyście w Polsce za stówkę, za 100 zł tankowali do pełna, nie? Także to jest całkiem,